Oświadczam, że oficjalnie żadna impreza nie odbyła się nigdzie na Starym Rynku. Zapewne stało się tak, jak przypowiedziałem 2 tygodnie temu na jednym z live'ów, że żeby zachować twarz, Vornest zrobi to w gronie swoich przydupasów gdzieś na zamkniętej sali, oświadczy, że impreza się odbyła. O dziwo, były tłumy, 19 osób. Nieźle. <laughs> Poza tym wytłumaczcie mi jeszcze jedno, gdyby naprawdę impreza się odbyła, ktoś by kupił bilet z Warszawy, z Krakowa i tak dalej, jak miałby dojechać w godzinę czy w półtora po ujawnieniu miejsca z tamtych miejsc? To raz. Bo rzekomo impreza miała się odbyć na Starym Rynku, w jakiejś tam restauracji czy w knajpie. Oświadczam, że wszystkie knajpy i restauracje, puby na Starym Rynku są obstawione przez bramkarzy chłopaków, których znamy. I nie było żadnej, żadnej imprezy. To tyle, no a 19 osób i ciska jest, niech pokaże filmy, nagrania, jak... No po prostu to jest niemożliwe, wykluczone.
O, widzisz, fajnie, Marek, że wyszedłeś, bo żeśmy akurat chyba wczoraj czy przedwczoraj o tym żeśmy tutaj rozmawiali, że ta impreza, bo też tak ludzie nie dali wiary, tam był tylko zdjęcie jakiegoś stolika i wszystkiego, no i tak w sumie chyba ludzie czekali też na twoje oświadczenie, żeby się do tego odniósł.
Także tak, no słuchaj, no naprawdę na Półwiejskiej, okolice Stary Rynek, wszystko są bramkarze, których znam i wszystko jest tam obstawione. Nie ma opcji, żeby taka oficjalna impreza się odbyła, ale ja to już mówiłem tydzień temu, że on zrobi coś taki myk, że będzie parę osób, zaprosi prywatnie, może to być prywatne mieszkanie, prywatny salon albo gdzieś, że zrobią sobie rzekomą imprezę w kilkanaście osób.
Czyli taką posiadówkę w swoim prywatnym gronie, nie?
Tak, tak. No i oświadczy, teraz spadli głupa, prezenty, wszystko. To dobry aktor, no. Po prostu. Żadna impreza nie mogła się odbyć. Ja bym o tym wiedział, uwierzcie mi. Naprawdę bym o tym wiedział. Tym bardziej, że piątek, sobota byłem na Starym Rynku, <laughs> gadałem z chłopakami, wszystko. Poza tym ktoś mnie poinformował też, że będzie w wynajętym hotelu w Ramce. Sprawdziłem to, znam właściciela Ramki, wszystko posprawdzałem. Nie ma opcji.
Czyli on generalnie to była impreza taka, że gdzieś w knajpie po prostu wynajęli sobie stolik albo dwa i posiedzieli ze znajomymi.
Nie, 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 nie. Nawet nie tak. To bym też wiedział.
Aha, okej.
To bym też wiedział, rozumiesz, żeby gdzieś w knajpie wynajęli sobie, to bym też wiedział.
No ale
Okej.
panie Marku, jak pan widzi tutaj jakieś dwie osoby, jakaś wiedźma i Barbara, twierdzą, że były na tej imprezie, że to odbyło się w centrum.
Dobrze, no to niech umieszczą filmy z tej imprezy.
No czekajcie, ja zaraz sprawdzę. Ta wiedźma.
To będzie najprościej.
No wiedźma ma duże konto, to nie jest fake.
No to niech umieści filmy z tej, to najprościej zamknąć wszystkim ryja, tak, i tak samo mi. Proszę, oficjalnie wideo, wejścia, wyjścia, tu, huczna impreza, voilà, po wszystkim już można przecież. Nie cofnę się w czasie.
Piszą, że tutaj na Klasztornej 18 w jakimś lokalu.
No tak, no ale niech pokażą. Można sobie wziąć na przykład różne puby, restauracje mają takie w środku zakola, zakątka, sobie tam stolik na kogoś zamówić, potem przyknąć sobie parę zdjęć w zaufanym gronie, na przykład Vornesta, przy dupasów Vornesta, paru moderatorów, wszystko i udać, że była impreza. I potem to komentować. No ale proszę pokazać, jak to było. Ja poproszę.
Nie, no nie ma nic. Pokazał tam u siebie na live jakieś prezenty, że podostawał i już nie ma żadnych filmików, nie ma żadnej imprezy, nie ma nic pokazanego.
Tak, no przecież to tak, no przecież to jest taka prosta manipulacja. Gdybym ja na przykład był na jego miejscu i faktycznie by odbyła się taka impreza, to bym to powiedział, voila, materiały, wideo, wszystko, jak to się schodzili, wszystko. Bym zrobił tego, z tego bym zrobił show teraz. Bo nikt nie może się cofnąć w czasie, żeby temu zapobiec. No ale nie robi tego.
No nie, no ale to spoko. Fajnie, że się do tego odniosłeś, ale to tak jak mówisz, no nie ma żadnych dowodów, nie ma nic, więc.
A poza... Tak. A poza tym, jak mówię, jakim to trzeba być na przykład człowiekiem, tak jak on, że bał się jak wszystkiego, no, i żeby robić w konspiracjach w czasie drugiej wojny światowej. Dlaczego? Czego się bał? No bał się, bo wie, kim jest, co robił, ilu ma przeciwników.
Wrogów. Tak.
Tak, tego co robi. Chowa się jak szczur. On nie będzie mógł wyjść na miasto w sobotę, w piątek, bo to jak go tylko zlokalizuje, to go, żeby była jasność, nie straszę, przywitam go bardzo uprzejmie kawą i fusami poznańskimi.
<laughs> Okej.
To znaczy, ja już mówiłem chyba, ej, wiesz o co chodzi?
Wymownie, wymownie.
Po prostu dwie kawy po turecku, ja sobie będę stał. Powiem, cześć Vornest, a pewnie jakiś z widzów, nie wiem, jego wnuk podejdzie i wydaje mu kawę z fusami na łeb. I będzie te fusy i kawa będzie mu tak ociekać po tej przystojnej facjacie. Nie wiem.
Ojej.
Przystojnej facet.
Ktoś się potknie, ktoś się pewnie potknie.
Przecież on ma buzię jak Sid z epoki lodowcowej.
Nie na temat wyglądu czyjegoś, to ja się nie będę wypowiadał, bo to jest kwestia subiektywna. Ocena, zresztą akurat nie. Ja mogę się tylko wypowiadać na temat człowieka, na temat jego czynów, a nie wyglądu, bo wygląd to jest naprawdę, nie wolno się wypowiadać na temat wyglądu, koloru skóry, poglądów i tak dalej. Tylko, ale na temat czynów tak, można.
No, ma trochę haniebnych czynów na swoim koncie, więc tu nawet nie ma się za bardzo o czym wypowiadać. Bo żeby chociaż jeden pozytyw znaleźć, ale nie idzie.
No więc zgadzam się z tobą. Zgadzam się z tobą i uważam, że do tej pory najgorsze indywiduum, jakie spotkałem na tych platformach, co nie wierzyłem, jak mi pokazali, dopiero jak mi pokazali, dopiero uwierzyłem, to był Magical. Ale żeby była jasność, uważam, że Vornest jest od niego o wiele gorszy i o wiele bardziej niebezpieczny. Dlaczego? Ponieważ moim zdaniem Vornest przewyższa Magicala w jednej kwestii. IQ. Vornest jest o wiele inteligentniejszy od Magicala. Magical to jest kmiot, który jest tam z przeciętnym IQ i robi te haniebne rzeczy. A Vornest jest wyrachowany, świadomy i robi to wszystko z premedytacją dla atencji, zasięgów i pieniędzy.
Właśnie my to kiedyś omawialiśmy właśnie, że to jego wyrachowanie, to, że on do wszystkiego się przygotowuje, to planowanie, to jest najbardziej chore.
Tak. Tak.
To są zachowania typowe socjopaty, nie?
No, wiesz, powiem ci coś. Myślę, że nie. Myślę, że to jest zachowanie psychopaty, bo socjopatą to ja jestem.
<laughs> Okej.
Ale <laughs> czym się różni psychopata od socjopaty?
<laughs>
Psychopata nie posiada uczuć wyższych. Nie wie, co to empatia, nie wie, co to. Na przykład ja słyszałem wypowiedź Vornesta o tych rączkach i
Właśnie Vornest wszedł na czat.
no to Vornest, zapraszam na rynek, na kawę po turecku. Teraz psychopata nie posiada uczuć wyższych. Na przykład jak wypowiedź Vornesta o tej rączkach i o tym, jaka piękna kobieta by była za kilkanaście lat, jak miał te zwłoki w tej trumnie widział. Dla mnie to nie do pomyślenia, obrzydliwe. A poza tym to jest stara sprawa, ale z tymi ciałami, niewydawanie rodzinie, która ma pogrzeb. Zresztą o tym był program w telewizji.
Tak, ja to puszczałem u siebie, tutaj i jeden, i drugi program.
Tak. Tak, to jest brak empatii, wczucia się w rolę tej rodziny, co ona mogła czuć. To jest, no nie wiem, ja jestem marginesem społecznym, jestem złym człowiekiem, ale nawet w moim świecie takie rzeczy to są haniebne.
Nie, ale to jest tragedia, to ja w ogóle, ja nie rozumiem fenomenu tego człowieka, że jeszcze ludzie wiedzą coś takiego, potrafią dawać mu, nie wiem, zasięgi albo uważać go za jakiegoś zbawiciela tu TikToka, bo to jest niesamowite, człowiek pozbawiony empatii, człowiek przygotowujący się do wszystkiego, posunie się do wszystkiego, by osiągnąć swój cel, a oni go mają za zbawcę TikToka i bardzo empatyczną osobę, nie?
Nie, ale mistrzu, ale to jest proste do wytłumaczenia. No, posłużę się ponownie przykładem Magicala. No, oglądało go też parę tysięcy osób zawsze. No, ale jak oglądali, jak bił matkę kulą, jak przypalał na matce papierosy, jak kazał matce pić wódkę czy tam za gifty, jak upijał matkę do nieprzytomności, że robiła pod siebie, to ci, co to oglądali i za to płacili, to jest rzesza, nie mam określenia, bo nie wiem, jak jej określić, ale moim zdaniem to są współwinni właśnie takich zachowań. Przynajmniej
Tak, bo oni to napędzają, sponsorują to, ale rzeczywiście.
tak, tak. No i mistrzu, myślę, że to chyba tyle na ten temat.
Okej, dziękuję bardzo, Marku, za obecność.
A teraz, jeżeli mogę się dołożyć się do wydarzeń, jeżeli chodzi o Iran i Izrael i Stany Zjednoczone. Więc 2 dni temu ostrzegałem, nie, 3 dni temu ostrzegałem wszystkich, że atak nastąpi. A to, że Trump się zwlekał, że niby 2 tygodnie czy tydzień się będzie się zwlekał, to był tylko blef. I powiem, co się stanie. I być może niektórzy się zdążą. Otóż Iran ma potężniejszą broń niż Stany Zjednoczone. Iran ma taką broń, że wszyscy to odczujemy. Wszyscy, my też. Zablokuje cieśninę Ormuz. Co to oznacza? To oznacza, że 20% ropy wydobycia i przepływu ropy naftowej na świecie nagle przestanie wpływać na rynki światowe. To oznacza, baryłka ropy podskoczy co najmniej o 100-150%. Co za tym idzie? Wszystko na świecie podrożeje. To, co jemy, to, co pijemy i tak dalej. Transport będzie droższy, bo to wszystko trzeba przewieźć i tak dalej. Będzie krach na giełdach światowych, jeżeli akcje. I jedyną bezpieczną walutą, w którą, to jest tak zwany efekt motyla po wydarzeniach tego typu, jedyną bezpieczną walutą, która jest, będzie złoto. Złoto wystrzeli w górę. Nie wiem, jeszcze zaraz sprawdzę rynki światowe złota.
Bo w takich sytuacjach wszyscy inwestorzy wyskakują z akcji, z innych inwestycji i lokują złoto, bo złoto zawsze jest najbezpieczniejszą inwestycją w czasach kryzysu. To tyle. A jeżeli chodzi o zniszczenie Ajatollaha czy głównych instalacji, to jest absolutnie wykluczone. Ameryka nie może ich zniszczyć bez użycia taktycznej broni jądrowej. Dlaczego? Ponieważ główne instalacje Ajatollaha chronią bunkry, które są zrobione pod kopułą 500 metrów czystego granitu. A bomby największe, które Ameryka posiada, które teraz wrzuciła, są w stanie spenetrować w głąb 60 metrów, ale nie granitu, ale granit być może do 30 metrów. A instalacje i główna siedziba Ajatollaha jest 500 metrów pod żywym granitem. Nie są absolutnie nic w stanie dokonać, jeżeli chodzi o główne instalacje i główne siedziby Ajatollaha, przywódcy Iranu. Tylko i wyłącznie taktyczna broń jądrowa, do czego oczywiście nie dojdzie, bo to by wywołałoby reperkusje światowe, może nawet trzecią wojnę światową.
No tak, ale wiesz co, wydaje mi się, że ta trzecia wojna światowa powoli już ona trwa, tylko na razie jest na poziomie ekonomicznym.
No, w tym sensie chyba masz rację, no. Amerykanie, we wszystkich miastach amerykańskich już są protesty, bo oni sobie nie zdawali sprawy na przykład, że tak zwana wojna celna.